28 czerwca wybieraliśmy prezydenta RP. Ze względu na pandemię koronawirusa były to jednak inne wybory niż do tej pory. Odbywały się w szczególnym reżimie sanitarnym. W kraju pierwszą turę wygrał Andrzej Duda. A jak głosował Tczew?
Wybory w Tczewie przebiegły bez większych zakłóceń. Tczewianie głosowali w 28 lokalach wyborczych, w tym 3 to lokale zamknięte, czyli szpitale. Liczba głosów ważnych oddanych łącznie na wszystkich kandydatów wyniosła 27 662. Z kolei uprawnionych do głosowania było 43 816 osób. Frekwencja wyborcza wyniosła 63%. W Tczewie największy wynik osiągnął Andrzej Duda 37%, Rafał Trzaskowski 35%, Szymon Hołownia 17%, Krzysztof Bosak 7%, Robert Biedroń 2%. 12 lipca odbędzie się druga tura wyborów.
W Tczewie doszło do jednego incydentu wyborczego. Jednego z lokali nie chciał opuścić 88-letni mężczyzna. Po interwencji policji wyszedł. Druga tura odbędzie się 12 lipca. Uprawnionych do głosowania w Tczewie jest ponad 45 tysięcy mieszkańców.